Namaste. Cześć, tutaj Klaudia Yogini. Zapraszam Cię dziś na praktykę medytacji połączenia z Mamą Ziemią. Praktykę, która pomoże Ci powrócić do siebie. Praktykę, która wspiera powrót do wewnętrznej równowagi, stabilności. Praktykę, która pomaga poczuć się lepiej w tu i teraz. Zadbaj o komfortową przestrzeń i wybierz taką pozycję do medytacji, w której będziesz czuć się wygodnie. Ja zachęcam do tego, aby podczas praktyki być bliżej ziemi. Możesz spróbować usiąść na podłodze, a może nawet wyjść na dwór, jeśli poczujesz taką możliwość, chęć, gotowość. Zobacz, na co masz ochotę, jaką masz teraz możliwość i kiedy będziesz już gotowy, gotowa, to zamknij oczy. Przenieś powoli swoją uważność do oddechu. Na razie nie staraj się ani wpływać, ani kontrolować swojego oddechu. Pozwól mu po prostu być, obserwując, gdzie zaczyna się i kończy wdech i wydech, jak ten oddech w tym momencie wygląda, jak go czujesz. Pozwól sobie na tą chwilę przybliżenia się do swojego oddechu, do swojego ciała. Zobacz, jak miarowo twoja klatka piersiowa opada i unosi się w ramach każdego kolejnego oddechu. Jak czujesz teraz swoje ciało? Jak czujesz teraz swój oddech?
Przeskanuj uważnie swoje ciało od stóp przez nogi, biodra, brzuch, plecy, szyję, barki, ręce, dłonie, głowę, twarz. Zauważ, jak Twój oddech samoistnie spowalnia, wydłuża się. Czy może potrzebujesz teraz wziąć głębszy wdech bądź zrobić głębszy wydech? Połącz się z tym oddechem i ciałem. Weźmiemy wspólny, głęboki oddech przez nos i poczuj, jak z wydechem odpuszcza jakiekolwiek napięcie z ciała i z umysłu. Z każdym kolejnym wydechem pozwalaj sobie na coraz głębsze odpuszczenie i rozluźnienie się w tu i teraz. Tutaj możesz pozwolić sobie na tą chwilę ulgi i czasu tylko dla siebie. Oddychaj głęboko, świadomie i przenieś teraz uważność na sam koniec swojego kręgosłupa, do kości ogonowej, na sam koniuszek i wyobraź sobie bądź poczuj, jak z wydechem z tego dokładnie miejsca powoli zapuszczasz korzenie.
Te korzenie mogą pokazać się w postaci jakichś sznurów, lin, bądź takich właśnie korzeni niczym drzewo. Pozwól sobie, aby Twoja wyobraźnia i wewnętrzna intuicja pokazały Ci to albo pozwoliły Ci poczuć to dokładnie tak, jak ma się to w tym momencie pokazać, ukazać. I wyobraź sobie bądź poczuj, jak z kolejnym wydechem te korzenie, sznury czy liny rozrastają się coraz głębiej w dół, do mamy ziemi. Poczuj, jak przedostają się przez każdą warstwę i idą do dołu z każdym kolejnym wydechem, dając Ci poczucie jeszcze większej równowagi, bezpieczeństwa i połączenia z ziemią. Każdy kolejny wydech sprawia, że korzenie schodzą jeszcze niżej w dół i stają się coraz silniejsze, dokładnie takie, jakich w tym momencie Ci potrzeba. I zobacz, jak w pewnym momencie korzenie te zaczynają docierać do samego jądra mamy Ziemi, do samego jej źródła życia, obfitości i każdego jednego pięknego zasobu, z którym połączona jest Mama Ziemia. I te Twoje korzenie oplatają wraz z kolejnym wydechem to źródło, łącząc się jeszcze głębiej z Mamą Ziemią. Jej źródło, jej wewnętrzna przestrzeń jest tak pojemna, że znajdzie się tam miejsce dla każdego z nas. Możesz pozwolić sobie poczuć tą siłę, bezpieczeństwo i równowagę płynącą ze stabilności Twoich korzeni.
Zobacz, jak z każdym wydechem łączysz się ze swoją wewnętrzną równowagą, siłą, jak z każdym kolejnym wydechem łączysz się i gruntujesz się bliżej natury, bliżej ziemi. Zaobserwuj teraz i poczuj, jak czujesz swoje ciało. Oddychaj głęboko, świadomie i pozwól, aby uczucie połączenia i wewnętrznej równowagi rozpływało się po Twoim ciele, pozostawiając w Tobie w każdej jednej komórce Twojego ciała to poczucie wewnętrznej stabilności, to poczucie posiadania korzeni niczym drzewo, to poczucie wewnętrznej równowagi. Wiedząc, że Mama Ziemia to życiodajna, przepiękna energia, obfita we wszystko, czego nam potrzeba. Pomyśl teraz o tym, jakiego odczucia, jakiej wartości, jakiego słowa albo zasobu aktualnie Ci potrzeba w Twojej codzienności. Pozwól sobie poczuć wszystko, czego teraz potrzebujesz, a następnie wyślij intencję przez swoje korzenie, liny czy sznury do Mamy Ziemi z prośbą, aby pomogła Ci połączyć się z tym, czego tak bardzo Ci potrzeba. Zrób głęboki wdech i głęboki wydech. Poczuj, jak ta intencja podróżuje w dół przez korzenie, docierając do ziemi, a następnie do samego jej źródła.
Tam, w miejscu nieskończonych i nieograniczonych możliwości i zasobów, znajduje się właśnie to wszystko, czego ci potrzeba. I Mama Ziemia z ogromną radością i szczęściem może pomóc ci połączyć się z każdym jednym odczuciem, słowem, zasobem, którego teraz ci potrzeba. Poczuj, jak z kolejnym oddechem pozwalasz sobie przyjąć to, czym pragnie podzielić się z tobą Mama Ziemia. I poczuj bądź wyobraź sobie, jak przyjmujesz przez korzenie dokładnie to, czego potrzebujesz. I ten zasób, ta energia, to słowo, odczucie wędruje przez twoje korzenie w górę, aż dociera do ciebie, do twojego ciała, do twojej przestrzeni. I zobacz, jak powoli rozpuszcza się, osadzając się w tobie, wypełniając cię dokładnie tym, czego potrzebujesz. Odetchnij i pozwól sobie, aby rozpływało się i osadzało w tobie to wszystko, czego dziś ci trzeba. Możesz to przyjąć, zasługujesz na to wszystko, co będzie dawało ci wsparcie i jeszcze głębsze połączenie ze sobą. Mama Ziemia jest tutaj również po to, aby nas wspierać. Jest częścią nas, tego wszechświata. Żyjemy na tej planecie, korzystając z zasobów, jakimi dzieli się z nami obficie Mama Ziemia. I ona z wielką radością zawsze podzieli się z Tobą wszystkim tym, czego potrzeba Ci, aby powrócić do siebie. Wyślij teraz wdzięczność i miłość, tak jak masz w sobie gotowość i możliwość. Wyślij ją w kierunku Mamy Ziemi. Podziękuj jej za to wszystko, czym dzieli się. Podziękuj jej za to życie na tej pięknej planecie.
Możesz podziękować za wszystko, co tylko chcesz, wysyłając tą wdzięczność w dół do samego źródła. I zauważ, jak ona wysyła również tą miłość w kierunku ciebie. Miłość, wdzięczność i każdy jeden zasób, odczucie, słowo, energię, której teraz ci potrzeba. Pozwól sobie pooddychać z tym, umieścić to w sobie, wokół siebie, pobyć chwilę wraz z Mamą Ziemią. Powoli powróć do swojego ciała, pamiętając o tym, że Mama Ziemia jest Twoim wsparciem i zawsze możesz do niej wracać. Zawsze możesz przypominać sobie o połączeniu z nią. Zrób kilka głębokich, świadomych oddechów przez nos, łącząc się z powrotem całą świadomością ze swoim ciałem, ze sobą. Poczuj swoje ciało, możesz poruszać się, przeciągnąć delikatnie, jeśli tego ci potrzeba. I kiedy poczujesz gotowość, powoli otworzyć oczy, najpierw patrząc na czubek nosa, następnie w dół na stopy, na ziemię i dopiero na samym końcu przed siebie.
Jeżeli ta medytacja była dla Ciebie wspierająca i czujesz, że pragniesz uziemiać się i łączyć ze sobą każdego dnia, to zapraszam Cię na warsztat Powrót do siebie, uziemienie, obecność i ulga. Wraz z warsztatem otrzymasz cały pakiet moich ulubionych praktyk pomagających i wspierających w powrocie do siebie, w uziemianiu, w obecności oraz przynoszących ulgę każdego dnia. Aby otrzymać więcej informacji, kliknij w link podany w opisie bądź napisz do mnie bezpośrednio na namaste@klaudiayogini.pl. Yogini pisane przez Y. Dziękuję Ci za tą wspólną praktykę połączenia z Mamą Ziemią. Powracaj do niej jak najczęściej. Jest to przepiękna praktyka, dająca nam ogromną moc i przypominająca, że każdy jeden zasób, słowo, energia, wszystko to, czego nam potrzeba, możemy po to sięgać, możemy się z tym łączyć i możemy korzystać z zasobów, jakie ma wokół nas natura, Mama Ziemia, Wszechświat. Pamiętaj o swojej mocy i o powrocie do siebie. Do usłyszenia już wkrótce. Namaste.